Ja mam tutaj, słuchajcie, coś przepięknego i coś, co uwielbiam latem, czyli przewiewna, długa, taka płynąca z nami sukienka maxi, ale czarna. Uważam, że jest niezwykle elegancka, a ta tutaj ma fason, który skradł moje serce, bo po pierwsze jest odpowiedniej długości. Ja mam często problem z tym, że są rzeczy na mnie za krótkie znowu, a ta jest idealnie taka długa, jak idę, to za mną płynie, troszeczkę dotyka podłogi, ale to tak ma być. I dodatkowo ma jeszcze coś, co uwielbiacie wszystkie, jestem pewna. Co ma, Kasia?
Kieszenie!
Ma kieszenie ta sukienka. Sukienki z kieszeniami kocham w ogóle całym sercem. Jest to niezwykle wygodne i super, że ta sukienka te kieszenie ma. Materiałowo mamy tutaj mieszankę wiskozy i lnu. Bardzo przewiewny materiał, płynący i taka fajna struktura też tej sukienki. I to jest sukienka, którą ja na pewno zabieram na urlop, dlatego że ma też cudowny, swobodny, luźny fason. To też będzie super narzutka na strój kąpielowy. Poza tym na wieczór później zakładamy na to białą koszulę albo apaszkę, żeby troszeczkę się okryć i spokojnie możemy iść na kolację.